No już. Głowa do góry, dobrze? Już to przerabialiśmy.
Przecież wiem. Ostatnio nie rozmawiamy o niczym innym.
Dzwon bije, gdy zbliża się niebezpieczeństwo. To on nas tu wezwał. Oni znów powracają.
Matko Mirando, z przykrością muszę cię poinformować, że Ethan Winters zdołał uciec przez błazna Heisenberga. Ponieważ jest w moim zamku i już jest utrudnieniem dla moich córek. Gdy go znajdę... Nie, matko Mirando. Tak, oczywiście, jestem świadoma wagi tej ceremonii. Nie, nie zawiodę cię.
Czy może ktoś mi wyjaśnić, co się tutaj do cholery dzieje?
Nie! W tym miejscu jest pełno krwi i spustoszenia.
No, no, Ethan Winters. Tu cię mam.
Kim ty, kurwa, jesteś?
Zobaczmy, na co cię stać. Ethan Winters. <laughs>